1130 metrów nad poziomem morza. Więc zobaczcie to, co w ogóle się dzieje. Powiem wam, że to się wszystko tak buja, że jestem trochę obsrany, ale no co? Muszę dla was zrobić fajny filmik, no to więc muszę ryzykować. Zobaczcie na to. Oglądajcie. Powiem wam, że buja tym normalnie strasznie, ale jest widok zajebisty. Mam nadzieję, że zobaczycie choć trochę z tego wszystkiego, tego uroku, bo naprawdę warto, warto. Dojechaliśmy już, co prawda mało czynnie robiłem w porę, ale jestem. O kurczę. Ten widok jest po prostu nieobliczalny. Idziemy dalej. Kurczę, powiem wam, trochę tych schodów już jest. I piękny zamek. Tylko kurczę, najgorsze, że się do niego nie dostaniemy, bo się trochę spóźniliśmy. To trudno się z kimkolwiek dogadać, bo wszyscy myślą, że jesteśmy ruskimi. I tylko skolka, skolka, skolka. Skolka. A jak nic nie chcecie kupić, to wszyscy mówią za darmo. <laughs> To akurat już umieją. <laughs> To jest najśmieszniejsze. Punkt widokowy. Całkiem niezły, naprawdę. Ile tu można łazić? Koło mnie mamy port jachtowy Marina. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Idziemy do jakiejś wielkiej jaskini. Sam jestem ciekawy, co tam będzie. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Ale pamiętajcie o subskrybowaniu, udostępnianiu, lajkowaniu. Oglądajcie, bo będzie coraz więcej tego wszystkiego.
Teraz zapraszam was wszystkich do jaskini. Wejdziemy sobie do środka, zobaczymy, co się tam dzieje, ale pewnie się dużo dzieje i będzie dużo chodzenia. To ja idę pierwszy. O kurwa. Uważajcie, bo jest strasznie stromo te schody. O Jezu, człowiek, jak niewygodnie się idzie. Ciepło?
Nie wieje.
W jaskini jest stała temperatura.
Ale nisko tu. Ale fajnie, no. Powiem wam, że no, uwaga, bo ślizgo.
Tam będzie tylko widok.
O kurczę. Uwaga, ślizgo.
Trzymaj się, Tadeusz, bo
Tak, trzymam się kamery. Ale jazda, ty.
to drugą ręką po barierce.
Ale ładnie.
To będzie woda, to jest normalne.
Ale kozak. Powiem wam szczerze, że jest naprawdę fajnie. Pięknie to wygląda.
Przyjechać można, no.
Ale to jak tu się dziwnie chodzi w ogóle. Ale dziwnie to porobione. O kurczę, znowu schody. <laughs> O, ale się zajebałem kopa. A. Pięknie. No i zobacz, czy warto było przyjechać w kolejny dzień.
Matka z dzieckiem.
Matka z dzieckiem na rękach.
No, matka z dzieckiem, no.
I to jest piękne właśnie.
To jest natura.
Natura to potrafi.
O, fajne.
To są żywioły.
Naprawdę. To się tylko tak wydaje. Ale się zmęczyłem. Więc teraz do fury, do hotelu i robię sobie siestę. Dzisiaj jest sobota, jutro wyjeżdżamy około godziny 14, o 12 musimy opuścić pokój, więc 2,5 godziny będę sobie musiał gdzieś tam poradzić, połazić. Może pójdę na jakiś basen albo coś. A teraz wsiadam w moją brykę i lecę zaraz do hotelu. Wreszcie chociaż jeden dzień odpocznę.
W hotelu, w restauracji, piję sobie drinka, a tutaj przychodzi do mnie kolejny koleżka. Nie dość, że wczoraj, dzisiaj jest tak naprawdę głaskałem i karmiłem je, to sobie dzisiaj przyszedł, nie wiem, czy to kobitka, czy facet, ale stwierdził w hotelu, jest około, nie wiem, 40 osób, może 50. A ja jestem jego towarzyszem i stwierdził sobie, że będzie sobie ze mną siedział. Ja sobie będę pił drinki, a on będzie ze mną siedział, ja go będę głaskał. I na wszystkich ma wyjebkę, to jest najfajniejsze. Hotel, Turcja. Sam raz dla kotów. <laughs> Tutaj bardziej koty kochają niż psy, bo psy są dla nich brudne. Ale lata tam trochę psów. Dziwne psy są, bo wszystkie rzucają się pod samochód i próbują łapać koło zębami. A jak już staniesz albo staniesz, żeby po prostu nie potrącić tego kota, to psa oczywiście, to wtedy uciekają. Ojej, o, patrzy na to, patrzy. Patrzy, jaki przytulas. Żebym był w Polsce, w Warszawie albo gdziekolwiek, to bym go zabrał do domku.